Cześć, ja jestem Esu. Słuchajcie, to taki krótki filmik informacyjny, już nie chciałem się bawić tutaj we vloga yy, i w inne takie pierdoły. Yy, Słuchajcie, to jest filmik szczególnie dla moich widzów, którzy yy, oglądają na bieżąco moją serię nową Let's Play Might and Magic siedem Zagraj w Honor. Otóż yy, niedawno dowiedziałem się, przepraszam za te dźwięki ze Skype'a, zaraz je wyciszę. Otóż niedawno dowiedziałem się, że kiedy wrzuci się dużo filmów na przykład na YouTube'a i się zaznaczy je jako prywatny, no to wtedy oczywiście nikt tego nie widzi, tylko ty widzisz, ale kiedy je się znowu odznaczy na publiczny, czyli chce się je opublikować, no to niestety ten system, który zarządza subskrypcjami i powiadomieniami dla widzów, on niestety tutaj szwankuje na YouTubie. Ja się właśnie dowiedziałem, że on szwankuje i że wy nie widzicie odcinków, które ja wrzucam. Nie chcę, żeby tak to, <laughs> nie chcę, żeby tak to wyglądało, że wy nie widzicie i potem się dowiadujecie na przykład trzy dni później, że o, Esu wrzucił cztery odcinki, u mnie się nic nie wyświetliło. Yy, otóż ta gra mnie tak wciągnęła, ten let's play mi się tak podoba, że yy, spędzam trochę dużo czasu nagrywając go. Yy, I to nie jest nagrywanie na bieżąco, to znaczy ja już mam sporo tych odcinków na dysku. Na obecną chwilę mam ich yy, ponad trzydzieści pięć, a wrzuconych, przypominam, teraz na tą obecną chwilę jest sześć. Ja mam je na dysku, mam chyba z dwadzieścia odcinków już wrzuconych, tak, dwadzieścia jeden wrzuconych już na YouTube'a, zaznaczonych jako prywatne, żebyście nie widzieli, ponieważ ja nie chcę tak hurtem wrzucić dwudziestu odcinków dziennie, bo to nie ma sensu. Postanowiłem, że częstotliwość będzie taka, że jeden odcinek rano, jeden wieczorem. I tak to mniej więcej wygląda. Pewien użytkownik, mój kumpel, Wicek, mi polecił, żebym robił tak jak Gimper, ponoć, ponoć Gimper też miał z tym taki problem. Więc <clears throat> od tej pory aż do dwudziestego pierwszego odcinka będę publikował informacje w biuletynach. W biuletynach na YouTube będę publikował link do mojego nowego filmu, świeżo wrzuconego. I będę tam pisał, że oto szósty na przykład odcinek świeżo wrzucony, gdzie robię coś tam, coś tam. Przez to Wam się to będzie aktualizowało i w zakładce biuletyny, czy tam cała aktywność na głównej form-, na głównej stronie YouTube'a będziecie mieli wyraźnie napisane, że Esgarot przesłał biuletyn i tutaj będzie link, odnośnik do nowego filmu. Także ja bardzo bym Was prosił, żebyście oglądali tą zakładkę cała aktywność, a nie tylko zakładkę subskrypcje, w których niestety nie będzie widać moich odcinków z tego let's playa. No i prosiłbym, żebyście zaglądali do tej całej aktywności. Dodatkowo, żeby, żeby jeszcze wam jakoś ułatwić bycie na bieżąco, wrzucam filmy też do tej playlisty, która jest u mnie na kanale. Jest na pierwszym miejscu ta playlista, więc wystarczy wejść sobie na mój kanał, wejść w playlistę i zobaczyć, ile tam jest już odcinków przesłanych. Na tą obecną chwilę jest tam sześć odcinków. Nawet ci, którzy nie mieli powiadomienia, mogą sobie przez playlistę odtworzyć dowolny odcinek.
Co jeszcze? Z tą playlistą. Aha, jeszcze dodatkowo tuż po przesłaniu filmu, kolejnego odcinka, aż do dwudziestego pierwszego, będę go wrzucał na auto odtwarzaniu, ten główny film u mnie na kanale. Dlatego jeśli wejdziecie na przykład, nie wiem, w południe na mój kanał i zobaczycie, że coś tutaj nowego leci, no to będzie <laughs> znaczyło, że przesłałem odcinek, no hello. <laughs> I to by było tyle. Już od dwudziestego pierwszego odcinka zamierzam wrzucać na bieżąco, czyli po jednym odcinku wieczorem i później kolejny przesyłam, yy, znaczy najpierw rano, potem wieczorem. W ten sposób subskryp-, subskrypcje działają i będziecie mieli już powiadomienia. No ale do dwudziestego pierwszego odcinka yy, ja będę po prostu zaznaczył jako publiczny. Yy, nie będzie się to u Was wyświetlało, dlatego zalecam robić to, co, co już tutaj Wam poradziłem. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają tego let's playa. Ja jeszcze nigdy nie miałem takiej frajdy z robienia let's playa, jak właśnie z Might and Magic. Uważam, że to jest świetny pomysł, że wybrałem akurat tę grę, a nie inną. Całkowicie mnie pochłonął ten L P. I bardzo się cieszę, że tak dużo osób <clears throat> zna tą grę lub nie zna, a ją właśnie polubiło. No, świetna sprawa, jak się to obserwuje. Dziękuję za oglądalność, za wszystkie kciuki w górę i za komentarze, jakimi mnie tutaj obdarzacie. Ja Was pozdrawiam, Esu się żegna, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach tego Let's Playa. Na razie, cześć!